Witam kochani, dzisiaj będę robiła serek z mleka. Sama robię, bo będę robiła pierogi legnickie. A zobaczycie, jaki do nich będzie farsz. Najpierw potrzebuję serek. Podgrzewam mleko do co najmniej osiemdziesięciu stopni, nie może się zagotować.
No to musisz już wyłączyć.
O, już, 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 tak.
Wyłączaj.
Już jest? Jest. Ja już wyłączam.
Bo palnik gorący.
Tak, już jest prawie osiemdziesiąt. Wyłączamy. I teraz będziemy dodawać sok z cytryny. Mam tutaj pół szklanki, ale wszystkiego na pewno nie dam. Ja po prostu ja nie wyłączę, tylko ja sobie zmniejszę, bo jeszcze będę lekko podgrzewała. I zaczynam wlewać sok z cytryny. Delikatnie mieszam i obserwuję, kiedy zacznie się ścinać. To znaczy, że wystarczy soku. No jeszcze nie.
Poczekaj, poczekaj, bo ty się śpieszysz może za szybko.
Tak, tak, bo to trzeba troszkę podgrzewać. No już się rozdziela, oddziela, ale jeszcze. Trzeba dobrze zakwasić to mleczko.
O, o, już się grudy robią, już widzę.
Tak, także wystarczy. Jeszcze odrobinę. No jeszcze mi tutaj zostało, to już nie daję, wystarczy.
Ja wiem tylko dlatego, że nie można dać za dużo, bo będzie ser kwaśny.
No już się oddziela, widzisz? Już się robi serwatka.
No już widać, widać ładnie.
Teraz wyłączam, przykrywam i zostawiam na co najmniej trzydzieści minut. Kochani, minęło jakieś trzydzieści minut. Serek sobie przestygł. I teraz musimy przełożyć delikatnie. Tutaj mam pojemnik, sitko i gazę. I sobie będę przekładała. Serwatkę oczywiście zostawiamy. Można upiec na niej chlebuś, nawet można zrobić zupę. Ostatnio robiliśmy żurek właśnie na serwatce.
I jak ja powiem, że był najsmaczniejszy.
Pyszny był. Mhm.
Jedliśmy tyle żurków, ale z tego właśnie, z tej, tej, tej serwatki najbardziej nam smakował.
A tak, biorę sobie delikatnie. Mleko było, miało trzy przecinek dwa procent, a było dwa i pół litra mleka. Także z soku z cytryny dałam jakieś sto mililitrów. Niecałe pół szklanki dałam.
Serek gotowy.
Tak, to odstawiamy, później sobie przecedzę jeszcze, no, żeby była czysta serwatka. Zostawimy tak na chwilę, żeby sobie obciekł i potem ściśniemy go i tak całkiem odciśniemy, żeby po prostu nie było za dużo wody w nim. Serek mi przestygł, teraz odciśniemy go z tej serwatki. Kręcę, skręcę. Jakoś tak sobie to położę tutaj.
Przycisnę talerzykiem, a na talerzyk słoik z wodą. Coś takiego, obciążenie lekkie. I zostawiamy tak gdzieś na dwie godzinki. Kochani, mamy dwa litry serwatki.
Z tyle mleka zostało dwa litry
dwa i pół litra było, troszkę może więcej jak dwa i pół litra mleka.
mililitry.
A serka jeszcze nie ważyłam.
dwa tysiące.
Zobaczymy później, ile wyszło nam serka. Ale teraz, kochani, powiedzcie, co byście chcieli, żebyśmy zrobili z tej serwatki. Można zrobić zupę ogórkową, można krupnik, można upiec chlebek.
Dużo rzeczy.
Dużo rzeczy.
Można, można kwiatki podlewać.
No można. Jeżeli byście chcieli, żebyśmy coś zrobili, podsuńcie pomysł.
Podsuńcie nam pomysł. Co byście chcieli zobaczyć? Zwykła, prosta serwatka, która została po produkcji serka.
Tak. Tak. Włożymy ją do lodówki, może sobie kilka dni może być w lodówce. No i kochani, serek gotowy, teraz ważymy go. Przekładamy do miseczki i ważymy. Ile, kochanie, z twojej strony jest?
Mamy serka trzysta dwadzieścia dziewięć gramów.
Idealnie, super. Z dwóch i pół litra mleka trzysta, ile? dziewiętnaście czy dwadzieścia dziewięć?
dwadzieścia dziewięć.
No prawie trzysta trzydzieści gramów. Nie tak źle. Serek sobie poczeka, a ja teraz muszę ugotować ziemniaki.
Mhm. Czekaj, skubnę sobie tego.
No skubnij właśnie, a ja sobie też wezmę. A. Mm.
Tak na, na...
Poczekaj, dam ci łyżeczkę.
No, no, jeszcze tak trochę tylko. Nie, nie, nie trzeba.
Mmm, ale dobry.
Mm.
Mmm, kremowy.
Słodziutki.
Proszę, weź tak więcej sobie spróbuj.
Mhm. Mhm.
Mmm, pyszny.
Kochani, tam było ile? Dwie cytryny? Soku z dwóch cytryn?
Półtorej cytryny.
Półtorej cytryny?
W ogóle nie czuję się tej kwaśności, prawda?
A serek jest słodziutki.
Pyszny.
Nie jest słodki, ale taki jest na słodką nutę właśnie.
Serka
Nie jest kwaśny wcale.
do tego przepisu, co ja będę robiła, to potrzebuję dwieście pięćdziesiąt gramów serka, także możemy sobie troszkę zjeść.
Okej.
I pół kilograma ziemniaków, które będą gotowane w mundurkach. Tu jest jakieś pięćset czterdzieści, pięćset trzydzieści pięć gramów, ale jeszcze skórka odejdzie, także będzie pięćset, pół kilograma. Wstawiam je teraz, zalewam wodą i wstawiam do gotowania. A do naszego farszu jeszcze będziemy potrzebowali żółty ser Gouda.
Po angielsku, kochani, nazywa się Gouda.
Gdzieś potrzebuję jakieś dwieście gramów, to jest czterysta gramów chyba.
Śmiesznie trochę. czterysta.
No to jakąś połówkę mi potrzeba.
No, na oko.
Na oko zobaczymy.
Zawsze na oko dobrze wychodzi.
Zważę, ile jest. Super, może być trochę więcej.
Może być, będzie pyszniejsze.
Tak. Później serek musimy zetrzeć i jedną cebulkę, którą musimy podsmażyć. I potem to wszystko będziemy mieszać z ziemniaczkami.
Wszystko połączymy.
Przepuścimy przez maszynkę, jak już się ugotują ziemniaki. Kochani, ziemniaczki ugotowane. Dosłownie przestygną sobie pięć minut, zaraz zdejmę z nich skórkę. A w tym czasie podsmażę sobie cebulkę na oliwce. Patelnia rozgrzana, dajemy troszkę oliwki z oliwek.
I wrzucamy cebulkę. Podsmażymy ją tak na lekko rumiano, tak żeby nam się nie spaliła. Zmniejszamy płomień. Dosłownie z pięć sześć minut. Kochani, ziemniaki są bardzo gorące, ale staram się jakoś zdjąć tą skórkę, bo najlepiej je rozdrobnić, jak są gorące. A nie będę jednak mieliła w maszynce, zrobię sobie w moim mikserze. A, kawałek mi odleciał, to nic.
To i tak będzie mielone, nie ma problemu.
Tak, tak, tak. No jeszcze tutaj troszeczkę.
I pierwszy goły.
I tutaj, tutaj. I tak wszystkie obiorę. Muszę tak wiesz, wykroić te czarne. To są żółte akurat ziemniaki, dlatego mają taki kolor, taki gatunek. Ziemniaczki wrzucam do miski. Nie wiem, czy je troszkę... O, skórka! Troszkę je tak ugniotę sobie je troszkę. Tak, póki gorące, to się dobrze rozgniotą. Są, ziemniaki są niesolone, dlatego trzeba będzie dodać troszkę więcej soli. O, to wystarczy. I teraz dodajemy cebulkę gorącą, podsmażoną. Uważaj, kochanie, żebym cię nie uparzyła. Gorąca patelnia. Wszystkie składniki dodajemy, znaczy serki. I będziemy wszystko mieszać na jednolitą masę. Ale muszę też dać soli. Ja mogę dać soli od razu już teraz. Pół łyżeczki dam na razie tylko. Później będziemy doprawiać jeszcze. I trochę pieprzu. Gdzie ten mój pieprz? O, tutaj jest. Później jeszcze na koniec będziemy doprawiać, ale lubię zawsze trochę dać na gorące ziemniaki. Tak, a później jeszcze będziemy próbować i doprawiać. Teraz wrzucamy od razu biały serek i żółty serek. I wszystko musimy wyrobić na jednolitą masę. I to będzie pyszny farsz do pierogów legnickich, które jedliśmy w połowie lat siedemdziesiątych. Były przepyszne.
Bardzo, bardzo dawno temu, kochani.
Tylko że był i na pewno inny ser był żółty.
Inne ciasto.
Jakiś polski.
Wszystko było inne.
Ale próbujemy. No i teraz wszystko połączymy. Sprawdzamy nasz farsz. A,
Farsz pierogów legnickich, kochani, których nie jedliśmy.
wygląda rzecz. Ile lat? O, długo, długo.
siedemdziesiąty piąty, no to...
Nie, no może jedliśmy.
Nie, gdzieś osiemdziesiąte lata.
Kochanie, próbuj. Tak, łychę, próbuj.
Hmm? Tak, taki sam.
Pieprzu, soli. Mm.
Mm.
Pyszne. Ale jeszcze trzeba przyprawić lekko.
O boy.
Mm, ale dobre.
Kochani, ile to będzie? Ponad czterdzieści lat temu.
Troszkę soli, tak? Znaczy pieprzu troszkę jeszcze.
Soli tak.
Soli i pieprzu jeszcze troszkę.
Szczyptę soli i dwie szczypty pieprzu.
Tak. Mm, ale będą pyszne pierogi.
Wow.
Dobrze, że nam się przypomniało. Pomieszamy, zostawiamy do całkowitego przestygnięcia. No i robimy ciasto na nasze pierożki legnickie. Mam tutaj trzysta pięćdziesiąt gramów mąki. Tam tak troszkę więcej jak jedną czwartą soli. dwieście mililitrów dość ciepłej wody. No i oliwki taką pełną łyżkę lub półtora. O, i wystarczy. I to wszystko wyrabiamy. Wyrabiamy do połączenia składników. Kochani, ciasto gotowe. Przekładam na talerzyk. Przykrywam miseczką i zostawiam na trzydzieści minut, tak żeby sobie odpoczęły. Na stolnicę daję mąkę. Wezmę sobie połowę tego ciasta, może nawet troszkę mniej. Cienko rozwałkuję i będziemy lepić pierożki. Ale tych pierożków to nie jedliśmy dawno. Pół wieku.
O, prawie będzie.
Tak, tak, to było jakoś tak późne lata siedemdziesiąte w tym naszym barze.
Tak.
Były bardzo,
Nie, później w osiemdziesiątym, jak się wszystko to zaczęło, to już bary były pozamykane chyba nawet.
tak właśnie, były bardzo popularne i znikały szybciutko, były bardzo pyszne.
Czyli osiemdziesiąty rok, kochani, mamy teraz dwadzieścia, dwadzieścia pięć, to jest czterdzieści pięć lat.
Pięć. I będą pierogi legnickie, właśnie są z takim farszem, był dodawany, to były niby ruskie, ale był dodany żółty ser. Zmienili właśnie na legnickie.
W Legnicy mieszkało sto dwadzieścia, sto dwadzieścia tysięcy mieszkańców, ale w tym czterdzieści tysięcy Rosjan, a w większości to wojsko.
Rosjan, nie? Tak. No i robimy. Zobaczymy, przypomnimy sobie smak. Cienko rozwałkuję i za chwilkę będę wykrajać.
Robimy duże, takie jak były podawane w Polsce. A, bar, bar Kefirek się nazywał.
To był kefirek? Tak. Pamięta ktoś? Może, może ktoś jadł te pierożki nawet.
Tak, pamiętacie? Ktoś tam z Legnicy ogląda, to prosimy, piszcie.
No ale to nawet z okolic może ludzie jedli.
O, na pewno jak ktoś przyjechał tam.
To próbował.
Ale te pierogi to tak szybko szły, że czasami się przyszło, to tylko naleśniki były.
Tak. Bo naleśniki były tak. A pierogi to szybciutko schodziły.
No, pierogi szybko schodzi, tak.
No i wykroję sobie teraz krążki.
Robimy duże, jak w Legnicy podawali.
Takie duże.
No i kochani, lepimy. Nakładamy taką, o, porządną porcję i robimy sobie takie kuleczki. No pokażę Wam na jednym. I zlepiamy. Woda już mi się zaczyna gotować. Mamy tutaj dziesięć krążków, od razu je ugotujemy, bo nie doczekamy się, aż skończy.
Kochani, to jest pierwszy pierożek legnicki zrobiony w Kanadzie. Tak mi się wydaje. A jeżeli jest ktoś w Kanadzie, kto zrobił, niech napisze.
Dobrze. I lepimy.
Pierwszy gotowy.
Piękny.
Mamy dziesięć do zlepienia, bo nie czekamy dłużej, bo jesteśmy bardzo głodni i bardzo spragnieni spróbowania właśnie tych pierożków.
Nie, nie, zrobimy sobie tylko tych, tak dużo farszu daję. Tylko tak, żeby pomiędzy mi tutaj ciasto nie doszedł farsz, bo się lubią wtedy rozkleić.
I tak wszystkie. Żonka polepi. No i szczypanka.
Tak.
I drugi gotowy.
Woda się gotuje, wodę solimy. A tą płaską łyżeczkę, nie całą soli. I wrzucamy nasze pierożki. dziesięć pierożków, naprawdę musimy spróbować.
Pierożki legnickie.
Tak, w naszym wydaniu. I kochani, jak wypłyną, gotujemy cztery minuty, tak jak wszystkie pierogi. No i kochani, minęły cztery minuty. Znaczy, że nasze pierożki gotowe.
Mm.
Mm.
Zaraz będziemy próbować.
Usuwać. Mm-hmm. I starczy nam.
I za chwileczkę będziemy
No jeszcze okrasę mamy do nich.
próbować. A tu jest boczuś.
Troszeczkę okrasy. Tak, nie za dużo, troszeczkę. Troszeczkę okrasy. Można ze śmietanką, my sobie też śmietanki troszkę weźmiemy. Dzisiaj mimo na diecie, ale wiecie co? Pierogi. No oj, tak nasz, na, naszła nas ochota.
Musieliśmy. Mm.
Dobrze, i poczekamy chwileczkę.
I tak jak podawali w barze kefirek,
Śmietany. Tak, a ja tu gdzieś tam na środek śmietanki.
po, oni podawali e, z, nie z boczkiem, tylko
Z cebulką? Ze, o, ze słoniną.
ze słoniną, tak.
Chyba słoninka była podsmażana. No ja akurat słoniny nie mam.
Ze słoniną i śmietaną.
Ale damy odrobinę sobie śmietanki. Takiego kleksa.
Ale na pewno będą smakować.
I zaraz będziemy próbować za chwilkę. Ani troszkę pieprzu, bo my lubimy pikantnie. I próbujemy. Kochanie, próbuj.
Próbuję legnickiego pierożka.
Próbujemy. Ja sobie przekroję go.
To ja też spróbuję.
Są duże te pierogi.
Hmm.
Mm.
Próbuj.
Troszkę śmietanki. Skwareczka jakiegoś. Nie próbuję.
I ja próbuję też.
Mm. Mhm.
Pierogi legnickie z białym i żółtym serem.
Naprawdę smakują jak legnickie. Mhm.
Mm.
Smakują jak pierogi legnickie, naprawdę. Są przepyszne. Najlepsze na świecie. Smacznego, kochani, polecamy, bo naprawdę pyszne. Mm.
Mm.
Pycha.
Coś pysznego.
Mm.
Przypomniały nam się młode lata.
Przepyszne.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Mm.
Trzymajcie się i piszcie, jeżeli znacie takie pierożki
Jak jedliście takie?
i byliście kiedyś w barze właśnie Kefirek. To był bar mleczny Kefirek, gdzie podawali właśnie pierogi, naleśniki i coś tam jeszcze nie pamiętam.
No ale może ktoś... Tak. Ale te były najpopularniejsze, były pierogi legnickie.
Najpopularniejsze właśnie.
Jak nie jedliście, spróbujcie, bo są pyszne.
Zawsze była kolejka za nimi.
Mm.
Trzymajcie się. Do następnego.